Cześć wszystkim, tu Kary tu. Witam was na nowym odcinku chyba. Tak, bo to odcinek nagrywam. Ogólnie cała nowa aktualizacja do Drakensanga. I teraz aktualnie ogólnie macie dwie skrzynki takie nowe. To będzie nowy tutaj będzie rok zakładka, to będzie trzeba questa zrobić. Ogólnie oto zmiany, które nadeszły w Drakensangu. Właśnie macie w umiejętności więcej tych składek, tych zakładek. Po drugie macie kod na Discordzie Destruction. Jednego macie dwie skrzynki tamte. No i dalej to na Gmailu macie drugi kod, a na Gmailu własny macie, więc tam trzeba po prostu wpisać własny. To dostaliście. No i jest to samo, co było, czyli no musicie albo to zebrać, albo to zebrać. To jest tam łącznik, żeby zdobyć to, albo farmicie i tyle. Jest nowy pet. O, taki o, właśnie. Nowego jeszcze jest tutaj? No oprócz tego zwierzaka? Chyba nie. Tak o wygląda. Wierzchowce, no to coś nowego nie widzę. Wiem, że tylko chyba został przeniesiony do pola. A nie, jakin chyba jest nowy, wiecie? O, jakin jest nowy. Piłki nie widziałem. Tego też nie widziałem w sumie. Dobra, ale dobra. I ogólnie rzecz biorąc, tak. Drugą skrzynkę właśnie dostaniecie za... Dostaniecie dwie skrzynki za Destruction Code i dwie skrzynki za kod z Gmaila na swoim, jak dostaliście. Trzeba to wpisać ogólnie po prostu ten z Gmaila kod i tamten kod trzeba wpisać tutaj w kupony. No i ja mam jeszcze jedną skrzynkę, bo sobie odebrałem tutaj. I ten, no. I teraz będziemy otwierać to sobie. Nic poza tym chyba się nie zmieniło. No i jeszcze, żeby i teraz będziemy ogólnie też bardzo nową mechanikę, więc jak się zalogujecie tutaj do tego, to macie tu questa i trzeba go zrobić. To otwieramy sobie, co nie? Dekany. O, ping. Solid Destruction Material. W ogóle co możemy z tego dostać? Solid Destruction Material Section Chest, 200 Heart of Destruction, Soul Cluster, Liberty K, Twin Wave Echo Side, K Joe. Czy możemy dostać tego peta? To lecimy na peta też.
Lipa, a to co? Możemy... A, sobie wziąć po jednym. To sobie weźmiemy to i to. I ogólnie te rzeczy są tutaj, o tej sakwie składniki akcji specjalnej i magiczne składniki. Tu macie te przedmioty nowe. To nowe, to jest nowe, to, to i to jest nowe. To ja nie wiem, do czego jest, czekajcie. Nie, to jeszcze nie pokazuję ci. To jest coś do czegoś. To w ogóle co my musimy dobyć? O, to jest nowy quest. To jest Stop Blade Sentence Echo Size in the Misty Ridge. Dobra. To zadanie jest w sumie. Jest na mapie. Której? Tutaj. Aj, to jest zmieniona grań. To tutaj jest. No dobra, to jest też puszcza, czy to się łatwo zrobi, bo to jest puszcza. No, robimy tego. Puszcza. Przeszkadzacie mi. Dobra, no zbieramy tych 100 części jakiś tam, nie wiem, co to jest. To mam 18. Tych to, a takich o, musisz sobie tu lore przeczytać jakiś. 20 jest. To będziemy zbierać tych 100, dobra, to wam puszczę muzykę na razie.
Owa, wróciłem. I ten, dobra, zrobiliśmy to zadanie. I zobaczymy, co dalej. A, też zobaczę, jak to się przyjdzie. To się przyjdzie do normalnych, tak, do normalnych zadań. Też zbierając... Jakiś lag dziwny. Bo mam cień tylko moje. Ja pamiętam, jak tam dużo graczy już powstało tych mgielnych grach, a tam teraz zero graczy w ogóle, tam parę graczy nie ma na mapie. Co dostaniemy? Blade Sentinel, dobra. To tak, no, bo w przypadku zastosowania nie zostanie użyty, użyj. Co dalej?
Właśnie, zobaczmy, co ona ma w sumie. Co ma coś nowego z tych fajerwerek. To nie, bo to mam, to jest fajne. To możesz sobie użyć do ulepszenia wiedzy. O, może hype jest. A i kolejną blokadę sobie ulepszymy. Też jest na maksa, to później to sobie pójdę w to. Dalej, to zaraz zrobię to, osiągnięcia. A, jeszcze trzeba zobaczyć na event. To zaraz się zobaczy. Co tym? A, jest Shadow Source, trzeba go dodać, tak? Sentinel. Mogę sobie dać jako gwiazdkę, albo i nie. A, on też jest pod K. A, i tu jest najemnik. A ja możemy jakieś rzeczy dodać. Tak, możemy dodać jakieś rzeczy. Co tu stoi sobie, dobra jest. Po prostu dobra. Zróbmy zadanie z... To później. Dobra, to sobie musimy zrobić. A najpierw sobie zobaczymy, czy mamy coś nowego tutaj. To jest nowe, to jest nowe, to jest nowe. Dusza węża. Lotny. To pewno nie. Tuż, to są kręgi jakieś. A Twink Way tych możemy sobie będziemy mieli.
Jego przedmiotu nie można użyć produkcji polegającej na przeniesieniu zaklęć, ponieważ jednego zaklęcia nie da się stworzyć. Aha, czyli on ma takie same statystyki, dobra. Tu mamy 20% życia, obrażeń, dobra, i co mi to daje? Że... Aha. No dobra. Zobaczmy w ogóle, jak ten postęp też wygląda. Twink Echo Size mogę zdobywać, Sorhety. To są tylko takie nowości. Trochę może więcej tokenów, ale nie wiem. O, 2000 morskich monet, no to 100. Wiedza i tym podobne. Ja nawet nie mam sensu, bo nie mam. 10 koła tylko. Dobra, ale idziemy zrobić zadanie te, chyba że coś pominąłem, ale zobaczmy wszystkie w sumie miejsca, czyli wszystkie miasta, które są w Drakensangu, czyli schronienie Wejana. Zobaczcie wszystkie w niektórych miastach inny quest. Albo trzeba otworzyć może. Wyjść, wejść. Co jeszcze zobaczę guidę, bo pamiętam, że guidę jakieś było to, że mogłeś to stworzyć sobie. Pisało mi, że mogę taki fuku. A, idzie do tego gościa i robić tego zadanie.
Dobra. Teraz wiem, co trzeba zrobić. To wam puścimy muzykę i wtedy. Bo chodzi o to, że Jurowa też musimy zrobić, bo według Guida ich, tamtego, to mamy Guida, to mamy zrobić po prostu quest tego Jurowa i wtedy sobie, wiecie, potem po tym questie powinniśmy więcej możliwości mieć odblokowanych. A to widzimy się po questie i mam nadzieję, że ten quest zajmie krótko, bo <laughs> ja pamiętam, że to trochę zajęło, w sensie tam, żeby zdobyć to wszystko.
Cause explosions. Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise. Rise, rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, highs, highs, been in these skies. I was stuck down, feeling paralyzed, but I'm up now, we all too lit to fall. Yeah, anyone to come in, I'ma lift them all. Never look down when there's risk involved. I got guts, got a lot, I gotta wish it all. Ain't got no feelings, we just floating. Yeah, I'm that grain of sand that made it out the ocean. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion.
So rise up. Rise up. We are the apocalypse and a pill that keeps us floating. As we fly above the stars, the night won't scare us falling. So rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute, I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly?
We can be alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home? Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Me up, play me like a bass guitar. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Me up, drive me round in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it.
Dobra, zapraszam was teraz do drugiej części odcinka, która będzie pewnie, bo aktualnie mamy 28 minut nagrania, więc zapraszam do drugiej części, tyle dowiecie się w drugiej części, jak zbudować, jak tam dalej iść według tego, co macie iść.
Żeby mieć bodajże tego stworka chyba na full, ale to masz jakąś mocność, ale to chyba mi bardziej chodzi o to, wiecie, żeby do tego drugiego czegoś tak, o tego fioletowego, żeby mieć chyba czegoś tak.